No tak, nikt nie raczy powiedzieć, że niby to jest oczywiste, ale jeżeli nie masz instrukcji i przy momencie zakupu radia nie jest podana informacja, że trzeba sobie zabrać fabryczną ramkę pod to radio. A to nie jest zabawa na 5 minut, czyli jak zwykle jak chcesz coś dołożyć, to nie może pójść łatwo. Przy tym dekorze kierowca, jakby kogoś interesowało, to są takie wyciągane kołeczki. No, udało mi się to wyciągnąć i nie popsuć. Z tej strony po prostu delikatnie trzeba ciągnąć do siebie. Kombinacji część dalsza. O, tutaj odkręciłem śrubeczkę i o tą śrubeczkę. I tam są po prostu uszy takie założone z jednej i z drugiej strony. I to najbardziej przeszkadza, żeby wyciągnąć tą ramkę. Coś pokombinuję, może wymyślę. Na razie jest taki postęp, że udało mi się wcisnąć do środka ramkę i widać to ucho. I z drugiej strony, no kiepsko kamerką pokazać, ale też jest. I cokolwiek jest to luzu i pomyślę, co dalej z tym robić. Udało się wymyślić, jak wyciągnąć tą ramkę bez rozkręcania połowy samochodu. Po prostu złapałem za to i ściągnąłem te ramiona do siebie i teraz musi kuźwa wyleźć już. Można ją obracać, można ją wyciągać i nie ma ramki. Kiedyś czytałem na forum, że trzeba pół samochodu rozkręcać, żeby to wyciągnąć. A po co? Tą blaszkę nawet jeżeli będę chciał, to odegnę z powrotem po włożeniu do takiego stanu, jak była i po robocie.